One breath in this moment, we'll stay till we're chosen, and through it all, with our eyes wide open, we'll fight till we're broken. We rise and fall.
Cześć, witajcie, ja jestem Rothan, a to jest kolejny odcinek Assassin's Creed Unity i w dzisiejszym odcinku zaczniemy sekwencję 11, wspomnienie drugie. I widzimy się w menu, dlatego że chyba odpali się od razu scenka, a jeśli nie, to ja ją wstawię, bo po prostu no zaczęła się od razu po skończeniu poprzedniego odcinka i dlatego nie wiem, czy puści się jeszcze raz, czy będę ją musiał wstawić. Ach, problemy youtubera. No więc nie. Czyli wstawiam, wy to teraz widzicie.
Look what you've gotten us into now.
Shut up in there!
So, this is what France has come to. Parasites bleeding the revolution dry.
I musimy zlikwidować Latusza. 3 strzały w głowę, 4 zabójstwa z zasłony, no problem, przecież easy peasy dla nas. Hops. Latusz jest tam, my go musimy zabić chyba konkretnie. Okej. Jeden strzał w głowę. Wow, wow, wow. Sorencja. Teraz tutaj. Okej. I chyba mamy jeszcze jeden na ostatni strzał. A, bo to strzał w głowę miał być. Jak mogłeś to zrąbać? Okej, tu jest strzał w głowę kolejny. Jeszcze jeden. I teraz... No to będziemy musieli to zrobić. Tą...
Tym czymś berserkera. W każdym razie okazja do zabójstwa mamy i okazję do zabójstwa, i okazję do wsparcia. Aczkolwiek podejrzewam, że po prostu wbijemy tam na chama i go zabijemy. Okej, dobra. On oczywiście będzie jak to on uciekał, bo to jest Latouche, jego nie można normalnie zabić, jego trzeba dogonić. Natomiast teraz oczywiście zobaczycie scenkę, tak?
Fire? But why?
Because, Monsieur Latouche, your last report contained numerous errors.
Sir, I triple-checked those figures. They're not in error. 10,000 livres have simply vanished from His Majesty's treasury.
I'm sorry, Latouche. Good day.
Czyli rozumiem, że on był skarbnikiem, tak?
Monsieur Latouche, they tell me you were a tax man.
Yes, sir.
Good. I have need of someone like you.
It's parasitism, plain and simple.
What's that mean?
It means greedy bastards skimming for themselves instead of doing their jobs. If you knew half the shit our bosses rats here.
Tell me about this boss of yours.
Very well. May the Father of Understanding guide you.
May the Father of Understanding guide us. What would you have me do, Grandmaster?
I'm placing your services at the disposal of our agent on the convention.
Le Peltier?
Now, Peltier has his uses, but he's not our only friend in government. Monsieur Latouche, I present to you Monsieur Maximilien de Robespierre.
Monsieur, I understand Versailles is overrun with parasites.
Okej, czyli mamy kolejny cel, podejrzewam. A my mamy uciec teraz stąd, podejrzewam, jak to zwykle. I odzyskać anonimowość. Pewnie możemy jeszcze zrobić te zabójstwa zza osłony, ale ja nie widzę w tym większego sensu, no bo po prostu się nie opłaca chyba. Ciekawi mnie, czy jakbym strzelił do takiego Latouche'a, to bym go mógł zabić, ale chyba nie. Chyba i tak bym musiał do niego podejść. Dobrze, skończyliśmy.
Damn it. They're onto us again. It's not the best time, is it?
Prawdopodobnie teraz...
I'm on it. 2 seconds.
Okay, we're close, Initiate. Arno and Germain had some kind of confrontation within the next few months, but we don't know where or how it ended. We're counting on you to find out.
Got it. The portal's open.
Okej, czyli wbijamy do kolejnej szczeliny.
If all goes well, this is your last forced migration.
Okej, czyli to jest...
Yeah, and if it doesn't go so well, you could go into hippocampal shock and take your meals through an IV for the rest of your life.
Super!
Let's not dwell on that, shall we?
W każdym razie.
Jak mówi Bishop, czy jak to się czyta, cokolwiek, Rebeka w każdym razie, wydaje mi się, że Rebeka, to będzie jeden z ostatnich, a jeśli nie ostatni portal, w sensie szczelina. Bardzo mnie ciekawi, do jakiego okresu tym razem trafimy. Natomiast mam nadzieję również, że po prostu... Nie mogę tak, muszę górą wskoczyć. Dobra, cokolwiek. Mam nadzieję, że po prostu no... Będzie jak w poprzedniej szczelinie, a nie jak w tej pierwszej, gdzie było po prostu koszmarnie. Natomiast jeśli... O, skończyliśmy sekwencję 12, super, 11. 12 jest ostatnia, czyli podejrzewam, że w tym albo w następnym odcinku skończymy fabułę. W każdym razie... Nie no, myślę, że w następnym przejdziemy całą sekwencję 12. W każdym razie, jak już mówiłem, mam nadzieję, że nie będzie klatkowało, a jeśli będzie, to po prostu, no, będziecie widzieć...
This might look familiar to you. We're back in medieval Paris, late 14th century.
O, średniowieczny Paryż, świetnie.
You're outside the city walls now. I suggest you find your way back.
Okej, mamy opuścić cmentarz. Mam nadzieję, że to również nie będzie się klatkowało. Jeśli będzie, to po prostu zaraz się przyspieszy to. Zdobyliśmy też nagrodę, to jest tło tam do mojego profilu na Ubisoftie. A my polecimy po prostu do przodu. Ciekawe, czy tu coś no, fajnego znajdziemy. Średniowiecze, no fajny okres. Jeden z lepszych. W sumie mój chyba ulubiony w... No jeszcze starożytna Grecja. W historii. Druga wojna światowa w sumie też spoczko. Dobra, lecimy tutaj. Musimy przejść przez te katakumby. Jak widzimy, mamy tutaj pełno ludu jakiegoś, który leży. Zastanawiam mnie, jakie to są te katakumby, bo... No bo po prostu... No, mogli powiedzieć. Znaczy, na pewno nie jest to Masjaf, tak, bo to jest średniowieczna Francja, a Masjaf <laughs> znajdował się zupełnie gdzie indziej. Wyjdź z głównej. Okej, czyli taki trochę Indiana Jones. Mam nadzieję, że ten Indiana Jones nie będzie klatkował. Chociaż z tego, co na razie widzę, jest w miarę dobrze, ale nie będę próbował zapeszać. Polecimy dalej. Mam nadzieję, że Ubisoft to poprawił i dlatego mi się też
The simulation is falling apart. Find the exit, fast!
Szybko, szybko, szybko. No lecę już.
Auć. Dobra, tutaj jest wyjście. Czy to jest już portal, czy tylko po prostu światło dzienne? Wow. Dobra, sorry, ale ja się tu na chwilę zatrzymam, bo to jest naprawdę ładny widoczek. Dobra, lecimy dalej. Ale muszę przyznać, że no, ja jak zwykle jest jedna albo no, mimo że gra mi się może, no podobać mi się podoba, ale są oczywiście te błędy i tak dalej, i tak dalej, to jednak zawsze jest coś, co bardzo, bardzo, bardzo nadrabia, czyli chociażby takie momenty. Tutaj są to oczywiście szczeliny. Nie? Czy to jest Bastylia? Czy jakiś po prostu pałac? O, tak, pewnie deszcze meteorytów, czemu nie? Chociaż to są pewnie podpalone kamienie z katapult.
You're nearly there.
<laughs> Jeśli chodzi o średniowiecze, to to by było bardziej logiczne. Dobra. Czyli to jest ten okres, który powinien się klatkować. Mam nadzieję, że nie będzie się klatkował, a jeśli będzie, to tak niewidocznie. My po prostu musimy uciec przez ten portal. Tak, traf mnie jeszcze. Uwielbiam to, jakby chociaż
Follow my voice. Get to the exit, quickly!
followuję. No już, lecę! Dwa jeszcze te mamy. Pewnie, znając życie... A nie, myślałem, że nam zamkną portal, ale jednak nie. Dobrze. Tam widzę katedrę Notre Dame z tyłu, więc fajnie. A to musi być Bastylia, bo tak, bo musi. Bo wygląda jak Bastylia. No pewnie, że Bastylia. Kończymy to wspomnienie i nie chciałbym zaczynać sekwencji 12 w dzisiejszym odcinku, ponieważ no sekwencja 12 jest po prostu ostatnia i chciałbym, żeby następny odcinek był ostatnim odcinkiem fabularnym, tak? Oczywiście prawdopodobnie będzie więcej odcinków niż tylko te 19 bodajże, ale fabuła skończy się w jutrzejszym odcinku. Najprawdopodobniej. I najprawdopodobniej... Wow, wow, wow.
Okay, Initiate, let's finish this. You're almost home.
Aha. Czyli, że każecie mi zrobić tą sekwencję teraz, czy może jednak nie? Ech, mam nadzieję, że nie, ale skoro jadę z Elise tutaj...
Things have changed a great deal since you left Paris.
A great deal to be set right.
And we're no closer to finding Germain.
That's not entirely true. I have a name.
Who?
Robespierre.
Aha. No fajnie.
Dobra, mam nadzieję, że nie muszę teraz, że to była tylko cutscenka, taka wyjaśniająca na szybko. Okej, świetnie, misja jest tam. My natomiast możemy zająć się misjami pobocznymi. Nie wiem, którą misję wybrać. Prawdopodobnie będzie to jedna z misji tych takich... Tych. Natomiast nie wiem gdzie. Możemy spróbować tutaj, ale tu jest wysoki poziom trudności. Tu. No tu też jest spory, ale myślę, że powinniśmy dać radę. W takim razie udajemy się do tego klubu towarzyskiego i no i po prostu zaczniemy kolejne misje wykonywać poboczne. Dlatego też, no jak już zapowiadam, następny odcinek będzie odcinkiem końcowym. Przynajmniej postaram się, żeby tak było. A my musimy wlecieć do góry, tak? Jasne, wiem, że mam niewydane, ale co my tu musimy? Łotrzyk, koneser, usiło, bla, bla. Okej, dobra, wy sobie to, jeśli chcecie, to zdążyliście pewnie przeczytać, jeśli chcieliście to przeczytać. Ja natomiast mam się udać w tamtym kierunku. O, jakby to zrobić? Nie wiem, czy jest sens szybkiej podróży. Nie no, w tym przypadku jest, ale postaram się to w miarę ograniczać. Podejrzewam, że to będzie teraz jakaś taka szybciutka misja, gdzie będziemy musieli po prostu kogoś złapać i tyle. Poczekajmy po prostu aż... Hops, świetnie. Polecę sobie jeszcze tylko po gazetę, żeby sobie tak nie stała bez powodu. Stała, no, leżała. Okej, i złapiemy złodzieja, żeby nie było. Dobra. Teraz zmniejszyliśmy odległość troszkę i możemy się udać w tamtym kierunku. Ja tego nie będę wycinał, bo skoro to jest misja poboczna, to myślę, że mogę to zostawić spokojnie. Natomiast możemy sobie w tym czasie jakoś pogadać. Jak widzicie, no ze stroju nic się nie zmieniło. Mam tą jeden z najlepszych ostrzy. W sensie mieczy. W sumie jeszcze, nie no, spodnie mam takie, jakieś takie. Mogę to przedramiennik ogarnąć, ale to jeszcze nie teraz. Patrz, w ogóle wam pokażę, ile mam hajsu. Mam prawie 200 tysięcy tych pieniążków. Natomiast ja mam zabić przywódcę przemytników.
Pewnie, że to zrobię. Postaram się to zrobić w miarę po cichu. Okej, myślę, że nikt więcej mnie nie zauważył. Teraz jak wybiegnę, to po prostu opuszczę tą okolicę i będzie spoczko. Tak, tak. Alexandre Lenoir, pewnie tak to się czyta. Mam nadzieję. Jeśli chcecie zobaczyć tą bazę danych, bo tam są po prostu postacie, to ja mogę gdzieś w którymś odcinku ją pokazać. Ale jeszcze chyba nie w tym, bo mamy po prostu na razie bardzo, bardzo tych postaci mało, bo misji pobocznych, nie liczyłem jeszcze tych z klubów towarzyskich, ale misji pobocznych ogólnie jest jeszcze tak z 50, no nie, no teraz pewnie mniej, ale koło 50, więc no troszkę odcinków nam na to zejdzie. Podejrzewam, że tak jeszcze z 10 odcinków ogólnie serii pewnie uda mi się zrobić, znając mnie. Okej, bierzemy dramatyczne wyjście. Okej, czyli mamy jakiś występ, coś tam z księciem. To jest 100 metrów, więc bez problemu się tam dostaniemy teraz. Mamy, ile mamy? 16 minut nagrania. Ja żadnych cięć nie robiłem, jedynie to wstawiłem tą scenę z naszym celem. Jeśli ją wstawiłem, oczywiście. Poczekajcie, wykonamy zabójstwo z góry, bo czemu nie? Bo za to jest sporo punktów po prostu. Za zabójstwo z powietrza, bo to jest ponad 150. Natomiast obszar, który mamy przeszukać, znajduje się gdzieś tutaj. Konkretnie przed nami, a mamy tutaj znaleźć księcia. Nie wiem, co z tym księciem mamy zrobić natomiast. Aha, zabić po prostu, dobra. Myślę, że możemy to zrobić z takiej odległości. Ale mu headshota jeszcze strzelimy, żeby nie było. Uciekamy z tej okolicy. Ja wiem, że to nie są może jakoś mega emocjonujące zadania, ale po prostu, no, takie jest polecenie, ja je po prostu wykonuję. Nie wiem, czy po prostu nie wiem, czy jest sens jeszcze wykonywać te misje przy was, no bo to jest w sumie tylko zabijanie, tak? Nie ma tutaj jakichś ciekawszych rzeczy. Natomiast w sumie wykonam to i potem weźmiemy tą misję, bo ona jest chyba ciekawa. Mistrz drugiego planu, czyli mamy ogarnąć jakieś sprawy łóżkowe. Dla mnie oczywiście zawsze, zawsze to jest przyjemność.
Lecimy jeszcze tylko ostatnią misję z klubu towarzyskiego, no i potem zakończymy odcinek po tej misji, po tej paryskiej opowieści. Ja wlatuję już do góry tutaj. Patrzę, co musimy zrobić. To jest dzielnica Temple w ogóle spoczko. Troszkę mi się głos łamie. Mamy zlikwidować kapitana bandytów. Świetnie. Daleko to jest? 100 metrów, spoczko. Podejrzewam, że również go zabijemy z pistoletu, żeby się nie męczyć, żeby potem nie wbijać w jakieś niepotrzebne konflikty i tak dalej, i tak dalej. O, dobra, wyjdziemy tędy, bo jest szybciej. Zrobimy jeszcze szybko. Gościa pozbawimy życia. Okej, wykończenie. Teraz podejdziemy tutaj. Czy my musimy wejść do środka tej budowli? Prawdopodobnie tak. Aczkolwiek podejrzewam, że jest to coś w stylu ogrodu. A ja oczywiście nie mogę zejść teraz, bo nie. Bo po co? Tak, to no może nie tyle ogród, co... No coś innego. Widzę, że to jest kat, tak? To jest kat, dobrze widzę. Znaczy bandyta niby, ale ma podobną maskę do kata. I uciekamy, znikamy z obszaru, odzyskamy zaraz anonimowość i zobaczymy się przy tej ostatniej paryskiej opowieści. Nie wiem, czy mam wycinać podróż. Starałem się teraz nie robić cięć w dzisiejszym odcinku, więc myślę, że z tym większego problemu nie będzie. Gdzie my myślimy? To jest gdzieś tutaj, czyli w sumie odchodzę od zamierzonego celu. Natomiast muszą mnie po prostu zgubić i cel jest zrealizowany. Dostajemy kasę i lecimy tam. Z tego co wiem, tu jest gdzieś ta paryska opowieść. A przy niej jest jeszcze gościu, więc będziemy mogli w sklepie uzupełnić szybko zapasy. Karmelitanki. Karmelitanki to są chyba jakiś zakon, tak? W sensie tam kościół, te sprawy. Jeśli dobrze kojarzę, oczywiście mogę mówić zupełne bzdury, ale tak mi się jakoś kojarzy, że to może mieć jakiś związek. Okej, tutaj widzę jest ten nasz sklepikarz. Przy okazji jeszcze weźmiemy tą gazetę.
Okej, La Patriote, tak się ta gazeta, podejrzewam, nazywa. Przedmioty użytkowe. Czy my i tych rzeczy nie mamy? Tego też na razie... Chociaż nie, bomby nam się przydadzą, dymne. Nie jedną, luju! Wszystkie masz kupić, to jest takie trudne. Dobra, mamy hajsu jak lodu, więc możemy sobie spokojnie na to pozwolić. Weź dymną, hukowej raczej nie będziemy używać. Jak na razie przynajmniej. Lekarstwa, oczywiście lekarstwa są bardzo potrzebne. Amunicję już mamy, jeszcze ukryte ostrza, w sensie widmowe ostrza. Berserka nie widzę sensu kupowania. Pociski moździerzowe to jest do tej drugiej, w sensie do... A właśnie, bo jest jeszcze dodatek, no tak, DLC.
Arno, are you in the mood to go to a party?
Zobaczymy. Pewnie je również nagram. Weźmy tego mistrza drugiego planu.
Mademoiselle Montansier oversees several actresses who have intimate liaison with important Any secrets their lovers tell them are sent to Montansier.
Aktorkami, aha.
Those secrets could help move the revolution in a more fruitful direction. Mademoiselle is hosting a party at her home just north of the temple. It would be the perfect opportunity to steal.
Rozumiem, czyli mamy znaleźć dziennik. Spoko, podejrzewam, że będzie to mega, mega... Tak. Mega takie właśnie. Nie dość, że musimy wejść, to jeszcze wejść w miarę po cichu, tak żeby nikt nas nie zauważył, co oczywiście będzie prawie niemożliwe. Tutaj widzę, nie ma już wejścia na górę, na górne piętro. No nie ma. Wejście na górne piętro jest tam. Ja mimo, że próbuję się ukryć, to mi to chyba nic nie da. Staram się w każdym razie, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Bo jak widzicie, straży jest tu w miarę dużo.
I'm sorry. What position do you hold?
Łomatko. Nie wiem, czy będę w stanie tam wejść nawet.
Innocent though I be, to you I confess.
Okej, zabijmy gościa. Myślę, że tego nikt nie powinien jakoś mocno <laughs> zauważyć. Boże, o czym ja mówię. Nikt nie zauważy, że kogoś zabiłem. No oczywiście, mądry jestem. W każdym razie wejście jeszcze wyżej. No, ja nigdy tego nie ogarniam, czemu tutaj są te schody. W każdym razie możemy zrobić coś takiego. I żeby się dostać tam, nie wiem, czy tam nie... O, matko. O, matko. Na szczęście są tylko... Jest zamek.
So touching.
Oh god.
Montansier does have a, shall we say, certain genius for overacting.
Nie, ja tego nie mogę sfailić. Muszę się teraz skupić.
Her death scene was so touching, it was all I could do not to burst out laughing.
Boże! Czekajcie. Jeszcze raz. Jakiś może łatwiejszy dostaniemy.
Her death scene was so touching, it was all I could do not to burst out laughing.
Okej, raz. Okej, dwa. Świetnie. Podejrzewam, że w środku ktoś jest. Oczywiście. Ja postaram się zakraść na tyle, żeby mnie jakoś mocno... No nie. Dobra. Z tymi sobie jakoś poradzę. Ich tu nie ma jakoś mega dużo. Natomiast mam nadzieję, że nie zbiegną się tutaj ze wszystkich pięter ludzie. Okej. A jak widzicie, <laughs> poradziłem sobie oczywiście. My mamy ukraść to i musimy potem zejść z powrotem na dół. Pewnie. Czy coś jeszcze? Nie. To tyle. Dobra. To by było w sumie, chociaż nie wiem, 25 minut odcinek. O, no może być, chyba dacie w sensie, no przeżyjecie. Wiem, że jakoś fabularnie tutaj dużo rzeczy nie było, ale to powinno wam starczyć. W każdym razie jeszcze polecimy do tego gościa, który nam to zlecił, który znajduje się tutaj obok. I pogadamy z nim. I na tym zakończymy odcinek. Rozmowa.
Ah, the diary of Mademoiselle Montansier.
<laughs>
<laughs> It will prove excellent entertainment, I'm certain.
Dobra, jak ona wygląda, może zobaczmy. Kurde, nie udało mi się, dobra. O. O! Aha. Dobra, bardzo ładne. Jak widzicie, mamy tutaj tego gościa, takiego, taką laskę. A, karmelitanki, czyli dobrze mówiłem, duchowieństwo. Bafomet to jest i ta istota, w sensie jakiś bożek czy coś w tym stylu. O, to jest nasza jasnowicka. A Nicolas Flamela, szkoda, że nie ma zdjęcia. Ale dobra. W każdym razie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. No i chyba do zobaczenia w kolejnym, ostatnim pewnie fabularnie odcinku. Pa, pa!